Że co?
Czwórka o 18 mam lecieć, a piątka o 20.
A dlaczego?
Zrozumiano?
A o co ci chodzi w ogóle? O co robisz awanturę? O co robisz awanturę?
Bo filmy nie montujesz ich.
Powiedz.
Już są skończone, a ty ich nie montujesz. I dlatego są takie opóźnienia. Wrzucisz.
Nie, bo wrzucasz...
Wrzucisz to!
Nie, bo wrzucasz, mało nagrywasz.
Trudno, ale rzucisz to, co ja powiedziałem.
O to chodzi. Nie.
Rzucisz to. To jest twoja wina, bo nie montujesz. Trzy filmy są zmontowane.
Zacznij, naucz się montować. Naucz się montować.
To ty mnie naucz.
No nauczę się.
Dobra, 3, 4 i...
Tylko ty siedzisz w Fortnite i tak dalej.
Jak można?
No tak.
Dobra.
No zajmujesz czymś innym się, pierdołami.
3, 4 i 4. Cześć, to Marcin się. Kolejny odcinek mamy 8 grudnia. Dzisiaj w sumie nie wiem, czy jest coś jakiś dzień ciekawy, ale idę teraz na trening za chwilę, za 20 minut. I będę tam sobie ćwiczył, potem będę rysować, uczyć się, bla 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 i coś tam, kropka, kropka, kropka. I chodźcie otworzyć prezent, znaczy ósemkę. Ja już jestem w pokoju i idziemy otwierać ósemeczkę. Czekajcie, jak się orientuję. Dziewiątka to już mam na jutro. Tu mam ósemeczkę. I otwieram. Dobra, uwaga. Za ten sznur. I tniemy. Ja już mam ósemeczkę i otwieramy. Uwaga. Dobrze mi dzisiaj poszło. Dobra, już nie będę kombinować. Uwaga, widać. O, ja już... Knopersik. Jeszcze pokazałem tak. Knopersik bardzo lubię i teraz sobie zjem go całego. O, ale mi pomogło. Słodycz. Bardzo lubię knopersy, są mega dobre i chętnie je zjem. O, ogólnie podsumując, oto tą słodycz, czyli knopersa. Zjadłem go całego. Zjadłem go całego i był bardzo, bardzo, bardzo dobry. Po prostu 10 na... nie, milion na 1. Był mega dobry i mi mega smakuje i nadal będzie mi smakował. Ja już wracam z treningu i teraz idę coś zjeść, bo jestem bardzo, bardzo, bardzo głodny. Ja też.
Więc widzimy się na kolacji.
Ja już wróciłem z treningu i teraz mam dla was coś nowego tak naprawdę. Bo uwaga, to są lejsy jakby z KFC o smaku kurczaka.
Tak. Z KFC połączone z Lay'sami. I właśnie przetestujemy na filmie. Ogólnie tak, oceniając opakowanie, jest naprawdę fajne. I jest to rzeczywiście powiązane. I widać od razu, że to jest taki smak chickenów, no, kurczaczków takich. A więc teraz otwieramy. Ale pachnie, poczekajcie. Okej, wygląda tak. O, zobaczymy. Są tak delikatnie ostre, ale jakoś nie czuję tego zapachu, znaczy smaku, wiecie, kurczaczków tych. Ogólnie tak. Chipsy są bardzo dobre. To jest po prostu jakby... Minus jest taki, że nie czuję tutaj smaku kurczaczków, ale czuję za to taką po prostu ostrzejszą paprykę. I to wiecie, to nie miało być tak, jak było na pudełku, więc tak troszeczkę oszukany jest. A jeśli chodzi, że normalnie czy bym jadł, to bym z wielką chęcią jadł, bo jest naprawdę dobre. A więc ja jeszcze te chipsy kupiłem w Lidlu. Po ile chyba... Nie wiem, tyle ile co normalne lejsy, czyli 5 zł. Ale teraz sobie idę je zjeść, bo są naprawdę dobre. Ja mam pytanie do was. Czy u was też w szkole poszło na kwarantannę 14 klas? Bo u mnie w szkole, rozumiecie to? Dzisiaj poszło 14 klas na kwarantannie. Normalnie dowiedzieli się, nie wiem, dajmy, jest polski. Dowiadują się, że są na kwarantannie, po polskim mieliby religię, ale od razu z polskiego idą do domu, rozumiecie to? Od razu nie dadzą dokończyć szkoły jakby, wiecie, do końca dnia, tylko od razu byli na kwarantannie, więc na szczęście z 14 klas to nie my. A i w ogóle, co wy sądzicie o tym, żeby na przykład, bo wiecie, chyba tam od którego? 15 chyba się idzie na zdalne, cała szkoła podstawowa, no to co wy na to na przykład? Czy to jest dobry pomysł, żeby zrobić po prostu wigilię klasową wcześniej? No bo wiecie, tak to wigilia przepadnie klasowa. W tamtym roku też nie dało się mieć wigilii, więc mi się wydaje, że to jest naprawdę dobry pomysł. A więc to już chyba by było Na tyle, bo jest 20:30 i ja idę sobie oglądać mecz z chipsami. I sobie potem idę się kąpać, umyć zęby i idę spać. A więc lajkujcie, subskrybujcie i bezkomentujcie. I do następnego odcinka. Trzymajcie się. Siema. Last Christmas I gave up my heart.